Teraz pytanie do wszystkich Państwa i bardzo proszę o aktywny udział w ankiecie. Chciałbym, żeby ci z Państwa, którzy czuliby się komfortowo i bezpiecznie, w momencie, w którym usiedliby w fotelu samolotu, a w tym momencie piloci by powiedzieli siemka, miłej podróży i wyszli z samolotu. Kto czułby się komfortowo, lecąc takim samolotem?
Piękna anegdotka jest na ten temat. Włączają się głośniki.
No i już po ankiecie.
Ladies and gentlemen, uprzejmie Państwa powiadamiamy, że nasz samolot jest prowadzony przez najznakomitszy komputer, który się nigdy nie psuł, który się nigdy nie psuł, który się nigdy nie psuł.
No, no właśnie.
Super, super. Znaczy ja wspomniałem o tym, że oprócz kwestii regulacyjnych są też kwestie pewnego mentalności, tak?
Mhm.
80% wypadków lotniczych to ludzie.
Oczywiście.
I to mnie przekonuje.
Ale 100% sytuacji, w których trzeba było zrobić coś, co nie było jasno zapisane w procedurach, w instrukcjach, to 100% tych sytuacji i coś, co uratowało sytuację, to 100% to ludzie.